Elo!
Dzień dobry.
First day, morning rano, hello widzowie!
Mamy dzisiaj dużo do zobaczenia.
It's a beautiful day in Africa. Zamina, mina.
Z Bartkiem się nakręciliśmy sami we dwójkę i kupiliśmy sobie takie same spodnie, takie same multitoole, takie same latarki czołowe i ten, takie full profeska, więc ja nie mogę się doczekać, kiedy będziemy już szli tam do dżungli. No. Ja wejdę do dżungli i już zniknę.
Patrz, jest ci ciepło? Nie ma problemu. Po prostu rozpinasz sobie spodnie i masz krótkie.
Przyszykowałem sobie wszystkie te y, spodenki na boku, żeby na pewno nie zapomnieć, bo to jedna z najważniejszych rzeczy, żebym się nie ugotował. Wiesz, co się okazało? Że na takim boku sobie zostawiłem, że o nich totalnie zapomniałem.
Gdzie jest mój słodki kartoniku?
Cześć. Mam herbatkę, mam proszę bardzo śniadanko, wszystko gra, tralalala.
Look at my face. Afrykańskie słońce mnie pokonało, słuchajcie. Całą noc piekła mnie twarz.
Patrz, tam, tam, tam.
Widzę, widzę, no. Nie do złapania. Możesz ją opisać.
Kolorowa jaszczurka z niebieskim ogonem, żółtymi paskami na grzbiecie i jednym białym. Proszę, opisałem.
Będziesz umiał ją potem odtworzyć w montażu?
Jesteśmy w Afryce, ale drogi i cała w ogóle infrastruktura też nie, wygląda, jakby to była jakaś dzicz, dzika Afryka bez w ogóle cywilizacji żadnej.
jest super, nie R P A to jest bardzo rozwinięte państwo, więc też nie ma się, wiesz, co dziwić.
Dojechaliśmy. Ja, proszę państwa, się zacząłem stresować, muszę iść do toalety.
Co chcecie pokazać do kamery?
Licytujemy się na najbardziej nieogolone nogi, ale obie mamy naprawdę git jak na razie.
Obie mamy naprawdę nieogolone.
Widzimy się za tydzień, zobaczymy, jak będzie za tydzień wyglądać.
Nie. Się w stroje przebieracie?
Tak.
Karol, patrz jak ja mam strój, żeby mnie nikt nie zobaczył. Moro.
Nie, ja idę biegać. Nie wygląda?
Laska se spakowała do kieszeni jedyną rzecz, patrz, na łódkę.
Błyszczyk do ust. Ej, daj mi trochę, ja właśnie mega potrzebuję błyszczyka.
Zawsze trzeba wyglądać slay.
No i weź... Teraz, teraz muszę rozsmarować.
Nie, dobra, idziemy.
Damy radę, człowieku. Będziemy we dwie. Ej, ale to my same kierujemy?
Tak.
Co? Ja myślałam, że to pan kieruje, a my sobie siedzimy z Wiką.
No, to baba.
Babo po prostu. Kochani, zapraszamy na show Julitka i Wika. Będzie cudownie.
Ja jestem z tobą?
Tak, ale...
Sorry, zostawiam was.
Ale Haniu, ale chcę, żebyś jakby pracowała.
Oczywiście, że będę pracowała. Widzisz, widzisz te bicki?
Raz, dwa,
My za to mamy full męski kajak, czy tam bołton.
A jak?
I naprawdę Będziemy solidnie zadowoleni.
kajak. Solidnie.
Dziecko już gotowe na ponton. Jak jest? Ja jestem mega podekscytowana, nie mogę się doczekać, czekałam na, co, na to dwa tygodnie.
Tego nie można powiedzieć o mnie i o
Na co czekałeś dwa tygodnie? Na, na założenie małego kasku.
Nie, oczywiście, że na, na spływ, na który właśnie idziemy.
Dobra, let's go!
Powiedziałam do Wiki, że jakby był konkurs na najpiękniejszy team, to akurat byśmy wygrały. Może nie jesteśmy bardzo pełnosprytne.
Co ty o tym uważasz? Zgadzasz się? Mm.
Nie jesteśmy pełnosprytne, ale naprawdę nadrabiamy charakterem.
W mafii byłam, sprytna też jestem.
No właśnie. Ja kocham sporty wodne, uwielbiam w ogóle robić takie rzeczy, ale jak, jak byliśmy na Majorce i wpadłam wtedy do wody z tego banana, to przez chwilę mi życie przez oczy przeszło.
Ja też, no.
Porozmawiałem z panem, słuchajcie, i pan powiedział, że maksymalnie co może się stać, to wywrócicie się do góry nogami.
Nie.
A, to luz.
No.
To luz.
Ja nie wypłynę wtedy.
Excuse me, brother, are there uh, crocodiles in, in the...
Yes, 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 we have.
In here?
Yeah. No.
No.
We are vegetarian, okay. <laughs> Pan mówi, że silna z tyłu, mądra z przodu i się zaśmiałem, że nie mogę siedzieć w dwóch miejscach, ale jakoś sobie poradzimy z kostem.
Ja idę do przodu, Mam w miarę dobry
no.
A dobrze umiesz pływać?
Right, first two.
Okay, let's go.
Goodbye.
Ready?
Dawaj! Yeah! Ale wolne!
Jak się na tym siedzi?
Klapeczka za duży.
Byłam pewna, że zrezygnuję. Jestem w szoku, że one tu siedzą.
Kierować!
Nie!
No!
Jezu, Jezu!
Nie, gdzie ty jedziesz? Ej, gdzie ty?
Wika, ty masz kontrolę!
Nie wiem, co mam robić! Nie wiem, co mam robić! Brawo! Brawo! Na co ja się pisałam? Ja naprawdę nie wiem! Mam dość. Jezu! Julita! Lecimy! O Boże, o Boże, o Boże!
My na spokojnie jako ostatni i na spokojnie sobie sprawdzimy, czy ktoś się wywala, czy nie.
Tak jest, mamy chillerę.
Ja mówiłam przed wjazdem, że ja tutaj nie przyjadę i okazuje się, że teraz jestem z Julitą na jednym i to ja jestem w ogóle kierowcą tej maszyny! Ja po prostu nie wierzę w to, co się dzieje. Julitka, co my tu robimy? Boże!
Drogi śledzie, bo świeży jedzie!
Tyłem wylądowały. Tak, my nie
Czekaj, Julitka, w tą stronę mam trzymać W tą! O kurde!
Nie w tą, w lewą! Lewą!
No to w którą robię? W tą i w tą!
I teraz do przodu!
A dziewczyny, co nie chciały być pierwsze?
My naprawdę nie chcemy być pierwsze! Go in front of us because we, we, we out of control.
Były takie momenty troszkę bardziej ekstremalne. Nie udało nam się zrobić wywrotki na początku, mimo że chcieliśmy. No a teraz sobie płyniemy spokojniutko i czekamy na resztę osób, które nie są aż tak utalentowane, jeśli chodzi o spływy.
O Boże, Julitka.
Dawno tak nie zgrzamy. Właśnie w trakcie trwania takiego wysiłku fajnie jest się napić izotoniku i właśnie dzisiaj nam towarzyszy Rush. Także wasze zdrowie, widzowie.
Jak ci się podoba?
Nic nie pamiętam z tej drogi.
Nam się włączył tryb przetrwania.
Oh, no, I don't see you, sorry. I'm trying to pack the hat. Sorry for that.
Zrobił nam dokładnie tak świeży. Dokładnie tak.
Ej, bo ja się posikam zaraz, naprawdę nie, nie lejcie po mnie. Chce mi się strasznie sikać ze stresu. Ja naprawdę nie jestem taka ekstremalna, żeby takie rzeczy robić.
Ej, jest waran! To jest waran! Gdzie?
Tu, mały waran!
To jaszczurka baby.
Waran mały widziałam na Google Grafika!
To się wpychacie, patrz, bierzemy ich w krzaki. Let's go! Krzaki.
Uwaga, kamień do góry.
Lewo, bo jest kamień! Lewa!
Weźcie, walnijcie w nas!
Ej, no co wy robicie?
Niechcący y, odepchnąłem dziewczyny i utknęły na kamieniu.
Dziewczyny utknęły tam!
No i co mamy zrobić?
Możemy już, czy jeszcze?
Ej, zasikam się naprawdę, zasikam się! Okej, prostujemy!
Zostali na skałę, że koniec!
Baby, wy chciałybyście mieć taką esę jak my. Baby.
Life could be a dream.
Okej, ale oparłam się o kamień.
Mocno!
Na lewo, na lewo, na lewo, na lewo!
Ej, co tu robi Faustyna?
Na lewo!
Boże, co za...
On that rock, you lean towards.
Why?
Lean towards.
I'm scared.
Otherwise you'll be upside down.
Kładź się do przodu! Julita, do przodu! Kładź się! Kładź się! Julita, kładź się! Do przodu! Ja mam dość! Nie chcę do przodu, krokodyl! Nie!
Nie, kurde!
Co ty tu robisz, mordo? Jest i twój kompan.
Ja nie wiem, czy ja do niego chcę iść. Nie uratował mnie w tej sytuacji, a wszyscy przetrwali, tylko nie my.
Straciłem Fausti, prawie zatopiłem ponton, ale rasza mam dalej, lecimy tu!
So here, as we do like this, we're checking the hippos. We do the scouting like this. If they hear the sound, they start to float up the hippos. So now there's no hippo here. We have lucky.
Sometimes they underwater. Okay. So if you smack the water, they pop up.
Okay.
Oh my god.
O kim on mówi?
O hipopotamach. Płyńcie, nie, nie, nie zastanawiajcie się lepiej.
Can I pee to the water?
No.
Mm.
A to czemu teraz
okay.
Let's go!
Ale to było fajne!
Let's go!
Ready to swim?
Swim?
Yeah.
Yes.
You ready?
Yes. No! No, no! I, I were joking!
Ah, you said you're ready. You said you're ready to swim.
Pomocy! Utknęłyśmy!
Uwaga!
O, super. Dziękuję.
Równo, dziewczynki, równo, równo.
Równo trzeba?
Równo trzeba. Wika do ten, do Julity.
No, za chwilę cię po prostu, ja tu jestem kierowcą.
Ja widzę właśnie.
Ona na nie ma prawa. Bo naprawdę.
Nie ma prawa jazdy.
Okej.
Dwóch się bije, Tak korzysta, prawym pasem.
Dawajcie. No i zobacz.
Ej, ty ja nie chcę z nim płynąć już.
Wyjmij kija z dupy i płyń.
To pływaj, to używaj tych rąk.
Ci się kłócą. Tam lecą.
Odklepuję!
Zepsuł mi gość kajak, ja będę miał teraz wypełniony wodą cały.
Ej, ten gość to jest prankster roku! Powiem tak, ręce to na tak bolały, że to jest koniec. Udało się! O! Ojciec, Jezu! Ojciec poleciał! Matko, ojciec!
Nie, Lalu.
Stój, stój!
No ładnie zrobił.
Nogi do góry! Nogi do góry! Nogi do góry, nie głowa, ty durniu! To za tureń!
Wpadłeś i zniknąłeś, nie było cię.
Tak, bo to wciąga!
Robię flipa.
<laughs> Potknął się.
Wika, dawaj, teraz ty!
Przecież i tak jest bardzo dużo, że tutaj jestem.
Smiley się uwziął na Faustynkę, a ja.
Fausty już ma go dosyć.
So how's that guys? Did you enjoy?
Ja też się bawiłem świetnie, ale chciałem powiedzieć, że to jeszcze nie koniec, bo jeszcze czeka nas kolejna atrakcja.
Nie no, był...
Powiedziałem, ej, twoja instrukcja, hiking shoes. Ja chodzę do baby i mówię, poproszę hiking shoes i mi daje takie, wodoodporne.
Takiej grubości.
Godziny będzie trzydzieści stopni i Patryk w butach, w których mógłby na
Tu jest mordzia, tu jest znaczek Kanady, a tam jest zimno.
Jak widzicie, Patryk jest świetnie przygotowany na tym wyjeździe.
Wszystko kupiłem, co trzeba było. Tylko źle.
Chciałem przyszpanować kolejnym gadżetem, którego zakupiłem. Są to Y, okularki Marines Sunglasses i ma czterysta U V.
okularki.
Chłop jakiejś marynie zakosiły okulary i mówi, że Marines i tyle.
Nie,
Normalnie.
Właśnie na to czekałem, żeby nakupować sobie głupot.
Jakbym miała miejsce w walizce.
To jest dobre stoisko.
Nie mogę.
Dobra, jak zaraz nie wysmarkam nosa, to mi będzie ciepło.
Dawaj. To jak dziecko tak robiło, tak. No dawaj, dmuchaj mocniej.
Nie no, teraz raczej nie będziemy nic kupować.
A zakład, że ktoś coś kupi?
To jest najlepsza rzecz, którą tu znalazłem, stary.
Chłopie, to jest zarąbiste, stary.
Co on tu dalej robi?
Zakupy. Small one two fifty.
Gdzie on to przewiezie? Chłopie, do walizki tego nie zmieści.
two fifty too much.
Dawaj tego większego za dwieście pięćdziesiąt.
two hundred fifty for big one.
Nie, nie, nie.
That's it's a good price for him. Let's go, let's do this. A on się zmieści do walizki?
Nie wiem. Ciśniesz, chłopie.
A to jest mordo kula, przepowiadająca przyszłość. O, przepowiada, przepowiada przyszłość. Kostka z jakiś aligator albo hipopotam. Niestety, kurczaki. Ciarki mnie przeszły. What the fuck?
Mój lęk wysokości ma lęk wysokości.
Ej, to jest jak sklejony obraz dosłownie, pięknie.
To jest fototapeta.
Tak naprawdę to nic nie ma, pa.
Ej, jak ja to widzę, to ja mam ciary.
Przecież dopiero jest początek wyjazdu, czemu ja żem to... Nie, ja nie mogę jeździć na takie rzeczy. Pewnie łysy mnie wyśmieje, ale co z tego? To pamiątkę se kupiłem przecież.
Zarąbiste, co?
Ej, szczerze?
Zarąbiste.
Boga.
Jeszcze marakas mam.
Pizzu nie mam, zobaczcie.
Daj gryzka.
Tak się kobiety przyciąga, musisz mieć, musisz mieć dobre jedzenie ze sobą.
Oto moja ulubiona rzecz związana ze świeżym.
Dziękuję za uwagę. Smacznego.
A krokodyl jest spoko, ale patrzcie na to! Najlepsza pamiątka, jaką mogłem znaleźć z Afryki.
Fajne, no.
Co myślisz o łyżkach, które kupiłam?
Super, naprawdę można częstować sałatkami ludzi w domu.
Super łyżki.
Tak!
Super łyżki, dobra, znajdź te łyżki.
Ty masz zbyt długiego krokodyla, a my mamy dwie idealne piłki do drewna w naszych multitulach. Czy możemy przeciąć to na pół, a sobie to skleić później w domu?
Water skeleton as well, bro?
Yeah.
Yeah. My man, you're gonna have nightmares, eh?
Yes, it's
yeah.
Wow.
Yes.
Za to dwieście pięćdziesiąt zapłacił?
Za krokodyla.
Moje łyżki dwieście kosztowały.
Serio myślicie, że będę miał koszmary przez to? Boję się tego szkieleta, nastraszyliście mnie teraz.
Drewno nie przenosi energetycznie.
Serio?
No.
No. A widziałeś kiedyś kable z drewna? Kostek on zostawił tutaj swój marakas. Idzie tutaj, zobaczymy, czy się ogarnie, że tutaj on leży.
Chodź, chodź, już się nie baw tym kostkiem. O, mój marakas! Ej, Karol, czaisz, że te konie to są dzikie konie? Dzikie konie. Ja nie wiedziałem, że koń może być dziki gdziekolwiek na świecie. Żuchwa z zębami! Części czaszki! Łysy! Chłopak, który tu wyjdzie zaraz z lumberjackiem, najlepszymi butami, najlepszymi spodniami i wszystkim. Ja idę w klapę. Wyjdzie, powie tak.
Mam kurde swój nożyk, mam swój kapelusz, mam zarąbiste buty.
Na kilometr spaceru. Co śmiałeś się z czego to mówię? To było śmieszne? Serio?
Dojechaliśmy w piękne miejsce, czyli w kanion, który mogliśmy wcześniej tylko podziwiać z okna, a teraz będziemy mogli doświadczyć go z bliska.
W ogóle popatrz, co to jest napisane. Tutaj jest e, droga, gdzie można spotkać leopardy. Ej, w ogóle to jest dla mnie takie niedowiary, że tak naprawdę jesteśmy tak blisko tak dzikich zwierząt.
Nie gadaj!
Ale pięknie!
Nie!
Ej, świeży, robimy backflipa na tym kamieniu.
Tripa.
I co?
Ale tu jest pięknie!
O skurczysyn! Nie ma opcji!
Co, tu jest spad? Ciężki spad?
Ta skała, ona
It looks unreal. It's, it's like it's not real. Like it's like, you know.
Because I'm stressed.
Stoję na końcu świata, chłopie.
Tam będziemy szli?
Lasem przez, przez to valley piękne na dole.
Ale, ale ja to chyba krót, długie spodnie nakładam. swoje
Mordzia, chyba trzeba założyć swoje jungle spodnie, co?
No.
Patrz, jak mi noga chodzi ze stresu, jakby. Jezus, idę stąd.
Ja mam szacunek do wysokości, ja wolę być tutaj przy ziemi tak bliżej, bo...
Sam mówi nawet o tym szacunku.
No naprawdę. Jakby zakład, że Kostek zaraz się tutaj zleje. Jakby zakład, że on po prostu już wyjmuje fujarę i sika.
Zaraz będę lał, Wika, poczekaj. Strasznie ciężko się skupić, boję się. Nie mogę więcej. Strasznie, straszne siku.
Słuchajcie, nagraliśmy jeszcze też jedną dodatkową rzecz, o której się dowiecie niedługo. Możliwe, że na samym końcu naszego daily finałowego, więc musicie oglądać. A my teraz jedziemy na kolejną localization. Let's go!
Ciekawostka jest taka, że baboons właśnie, czyli te małpy, one są na tyle jakby wsipskie i chamskie, że one ci się wbijają do domu, jedzą jedzenie sra, Srają i rzucają się tym gównem, bawią się tym, jedzą jeszcze więcej jedzenia i srają jakby...
Baboonsy? I nie zmywają po sobie. No. Co ty gadasz?
Jak No bo taką mają zabawę.
Czemu one się rzucają gównem? zabawy?
Tak.
Their stomach's not used to human food, so when they eat, it gets on their hands. Then they climb up the wall and they climb.
They're not throwing the shit, they just
get stuck on their hands. Yeah, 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 yeah.
Czyli nie rzucają się gównem, tylko brudzą się całe.
No, można, jak, efekt jest tak, jakby się rzucały.
Dangerous monkey.
There's been recorded cases of them breaking into people's shacks and they steal babies and kill babies. We're competition to them. Now in the animal world, it's survival of the fittest. So what do you do? You eliminate your competition. They see us as a threat, eh? So they've been on this path now recently. I think they heard us and they're moving down the path.
To są ślady babunów.
Mam nożyk, nie boję się żadnych babunów.
Ej, kapibara! It's a bober.
Skalny bober, no niech to będzie naszą nazwą tego zwierzęta. Skalny bober, dzięki wielkie.
Patrzcie jaki toku.
Baboons and leopards have beef?
True, they arch enemy, but a baboon can kill a leopard, eh? And a leopard is a solitary animal, where baboon's troops can get to over a hundred members, And all hundred individuals will attack that leopard, eh?
yeah. yeah.
Te małpy normalnie zabijają leoparda.
I'm ready.
Słuchajcie, mamy dzisiaj dwa obozy. Idą najpierw chłopaki, którzy są zajarani tym, że znajdą małpy i dziewczyny, które nie, ta, które też nie słyszy ciekawostek, które po prostu nie chcemy spotkać tych małp, bo są duże i się trochę boimy, więc my po prostu idziemy dalej.
Obóz, który po prostu nie słyszy
Dobra.
Ej, jak pięknie tutaj jest, jak, jak malowane miejsce dosłownie, cudownie.
patrzcie, Jak oaza.
Zakładamy kąpielówki i pływamy, tak?
Ja, dobra, wchodzimy, dawajcie.
Wchodzimy.
Much colder than the river.
Really?
Yes.
Oh, maybe, you know what, I don't...
Dobra, wypierści, ja nie chcę. A tak szybko woda teraz ma taką temperaturę.
Fajnie, fajnie, fajnie się to ogląda, piękny krajobraz.
Ja widzę taki jeden piękny krajobraz, łysy taki.
Ej, ale jesteś bykiem, mordo, jakby tak widać. Ty wyglądasz jak ten babun cały.
Karol ma minę taką, że on... No chill, a widać po jego twarzy, że mu jest fest, że mu jest fest zimno, patrz jak wraca.
A, coś mi nogę misia! Bo jest zimno!
Jaka reakcja!
Bo ja...
Jest absurdalnie zimno!
I dawaj, skocz!
Ale on, on umarł teraz, stary.
Ale zimno! Płynie sam ze mną?
No dawaj, dawaj.
Gdzie masz stronę?
Ja uciekam! Ej! Ej! Panika! Panika! Karol mnie!
Dłoń mi wyprostowało. Ogólnie byśmy pili tutaj rasza, tak? Ale że na nas to nie zrobiło w ogóle wrażenia, to no raz, bo on jest do chillowania.
Tak, i teraz wstawka z...
Czuję się, jakbym odzyskał życie. Naprawdę.
Nie, zimny.
Tobie jest zimno? Tobie?
A Testosteron to, to robi z ludźmi?
Dobra. Dobra.
Serio cieszę się, że jestem babą, bo mi nie odwalają.
Ale fajnie.
Ale milion!
Widać, że chłopaki formę robili na wyjazd.
What? No gówno. Sprawdź, czy świeże. Twarde?
A weź do ręki.
No ty weź do ręki.
Wezmę do ręki.
Gówno?
Ziemia.
Kurde.
Czekaj, upewnię się.
Zdjęcie.
A, jednak gówno.
What we're gonna do now is we're gonna take a long drive back to our camp. We're staying at AfriCamps tonight, which is a beautiful tented camp over the Klaserie Dam, surrounded by wild animals.
Yeah.
Okay?
Nice.
Yeah. So sit back, relax, and enjoy the ride, eh?
Chłopie, dźwięk jakby coś wydaje dźwięk z...
Patryk mortalcio baran po dwóch dniach w Afryce.
Jak patrz, jakie wielkie gówno tam siedzi.
A tu chłopie tego.
Kurde, to wygląda jak jakiś lasu. Patrz, Hania.
Chłopie, taki będziesz gnu widział tysiąc.
Mieszczuchy przyjechały normalnie w busz i co teraz? Uważaj, Jezus!
What is this? Big pickle.
Oh, sausage tree. It's not very edible, but it's not poisonous, so you can take it and you can try eat it. No problem.
No i co z tym robimy?
Ej, oni tu mają wizerkę.
Nie weź. A ja co myślałem, że mi świeci ten i robię tak, że poświecić na niego, a to mi głowa świeci.
Ej, jak mydło faktycznie.
It's fine like that. Just be careful for
oh, yeah. It's soap like.
Też trochę?
What the fuck?
We're eating soap.
Proszę państwa, właśnie znalazłem ro, r, co to jest? Norę, w którym jest pająk z tego z Harry'ego Pottera, co był Crucio na nim.
Najgorsze jest to, że Kyron mi zabronił wkładać rąk do dziur.
To jest cała rodzineczka. O, patrz, wstaje sobie fajnie. O, jak się rozciąga słodzinka. Poczekaj, poczekaj.
Jest gówno.
Świeże.
Świeże, a dobre?
Matko, jakie giganty!
To jest kamień, Julita, akurat, spokojnie.
Ej, zarąbisty experience. Ja pierdzielnie wiedziałem, że będę miał pod, pod domem zebrę.
Jezu, baran jest z nami.
O nie, jeden.
Ja jestem, nie bój się.
A to się srakołak nazywa.
Ale nie, Oliwier.
To jest srakołak.
On wymyśla rzeczy na poczekaniu. Kyron coś do niego mówi, a on: ej, Kyron mi właśnie powiedział, że te małpy mają sto dwadzieścia metrów wysokości.
Tylko nie do końca wszystko rozumiem.
Nic mi nie wejdzie do głowy. Nic. Zakamuflowałam się, nawet żadna wiedza.
Jaki namiot! To jest jak festyn.
Remember, you're in a wild place, okay? Nothing can kill you if you just listen to me and listen to what I say, okay? So we've got lots of snakes and scorpions. So rule number one is don't leave your shoes outside, okay? You make sure everything is closed so no snakes or scorpions come inside. You can come in.
Mamy zdjąć buty, nie?
Nie. Nie. Zawsze buty w środku, Julita.
Słuchajcie, ja Ja bym właśnie tak zrobiła.
Pytaj się na zoo.
All right. Nice.
Fajnie, that's so nice.
Very comfortable, eh?
Yeah, and there's no toilet.
Two beds, no toilet, you gotta jump in the dam. No, I'm joking, man. Come look here.
Oh, there's a toilet.
That's room number two, so someone's gonna sleep on the top bunk.
Nice. A, o, ja zostanę tu sama?
Przecież cię będziemy ratować.
Jakoś tak jak na kolonii się po prostu czuję, super.
It's luxurious.
Nice and comfortable, eh?
Yeah.
Very cool, very cool.
Yeah.
You have a koza do palenia.
Oh, very nice.
You have a kuchnia do gotowania.
To chałupa jest, a nie namiot.
Make sure your zip's closed so no snakes or scorpions come into your tent. Okay, otherwise you one hundred percent safe.
Normalny, normalny, normalny brief hotelowy, nie?
Excuse me? Uuu, dzień dobry, jesteśmy głodni.
Ej, ale pięknie w ogóle lampeczki, ognisko, super.
Ej, to są pewnie te antylopki, które oglądaliśmy. These birds uh, flying.
Vulture, vulture.
Vulture, vulture birds.
Yes, yes.
like yes, Vulture. Big, big.
Vulture.
No ale gdyby cię opiły żyć, to byś tak wyglądał.
Ale dwa dni temu hiena pod ich namiotem zabiła antylopę. Dwa dni temu. Pod namiotem jedenaście, koło was.
Great that you uh, tell us uh, about it uh, now, before sleep.
Don't leave your shoes outside.
Right?
Man, you just gotta drink some beer or brandy or whiskey and you're gonna sleep like a baby.